Cześć, kolejny odcinek z Pepegi. Jaki tu się korek zrobił? Od razu startujemy od kolejnego, e, kolejnej osoby na czarnej liście, która, e, która jest przed nami. To tutaj? Tutaj, tak, dokładnie. Naszym kolejnym przeciwnikiem jest e, youtuber. Nie pamiętam, jak się nazywa, ale tutaj jest jego nick L P N zero pięć i widzę, że mamy fucking rubber band? Co, co to jest za typ wyścigu? I sprint. No dobra, jakby nieważne. Jedziemy Reliantem. A jeżeli podobają Ci się moje materiały, to zostaw łapkę w górę, komentarz i suba, jeżeli masz ochotę. Yy, aha, Audiczką jedzie, czyli taką jak miał na mm, filmiku, tym przedstawiającym yy, kolejnego przeciwnika. I on taką chyba audycję ma w rzeczywistości. Także mm, ciekawe, i, ale myślę, że tym Reliantem to go op-, opitolimy. Co prawda nie jest on najszybszy z tego co widzicie, bo ta audycja już dobrze wypruła, ale y, mam nadzieję, że będę tutaj... Aha, to jest próba prędkości, okej, dobra, to jakby nie zja-, nie skojarzyłem nazw, a, ale y, hmm, a jeżeli to jest próba prędkości, to niedobrze, że wziąłem takie auto, bo ten Reliant właśnie nie jest za szybki, ale dobry w zakręty. No ale może, może się uda, zobaczymy. Ja mam dwieście dwadzieścia, a on sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Dobra, no to... A myślę, że ogarniemy. Tym, tym autem to się w ogóle jeździ. Ja czuję, jakbym na haksach jeździł, nie? Tym Reliantem, bo on tak po prostu wchodzi w te zakręty śmiesznie dobrze, że, że to aż jest nie do wiary. Ale dobra, no to zobaczymy. No okej, dwieście trzydzieści pięć. V-Max tutaj, yy, V-Max tego Relianta to w ogóle był dwieście sześćdziesiąt pięć, więc też nawet nie ma czym za bardzo tutaj, e, poświrować. dwieście czterdzieści, ale tak prowadzimy, a to na spokojnie, już trzy dychy różnicy. Jest trzydzieści cztery na godzinę więcej już mam niż on, więc dobra, na, na luzie, sześćdziesiąt procent już wyścigu, także jeszcze dwa po-, dwa będą, dwa pomiary, tak? Tutaj sobie znowu na nitrze i jeszcze jeden pomiar, tak? Gdzieś tam po tych serpentynach. No zobaczymy, jakby to przejechać, bo tutaj właściwie nie ma się co przejmować. Lepiej to asfaltem tu przejechać tak naprawdę. Tutaj tak samo. Bo on w ogóle nie gubi przyczepności i pełne nitro mamy, więc na spokojnie. No prawie koń-, kończymy praktycznie w tym samym miejscu, w którym zaczynaliśmy. I spoko, tysiąc sto na godzinę prawie więcej, siedemdziesiąt z hakiem, nie? Tam wyszło. No i git, no i drugi sprincik będzie i kolejny przeciwnik pokonany.
Jeżeli nie widzieliście jeszcze materiału z BeamNG, to zapraszam serdecznie do nadrobienia. Link macie na górze, jak zwykle. Podlinkuję. Najnowsza aktualizacja. Powiem wam, że mam chyba, chyba nawet mówiłem w tym materiale, mam, mam chyba nowy ulubiony pojazd. Czyli właśnie Gavril, nowy wprowadzony do, do wszystkich pojazdów. Nowy pojazd w grze jest po prostu dodany i no i jest fajny, no. Ja lubię takie aktualizacje, które dodają właśnie jakieś takie rzeczy offroadowe, mm, takie rzeczy mm, troszeczkę pokroju właśnie jakichś ciężarówek, coś, coś takich sprzętów do pracy bardziej niż, niż na przykład jakichś wyścigowych i tak dalej, bo, bo to dużo więcej fanu przynosi niż, niż kolejna rajdówka, których no chyba nie brakuje, mam wrażenie, a właśnie takich typowo pojazdów do ciężkiego zastosowania to jest mało, mam wrażenie. Chociaż teraz ten Gavril troszkę, no dużo zwiększył, nie? Dużo zwiększył, bo tam sam pojazd jest wi- wiadomo jeden, ale ilość konfiguracji no jest dość, dość, dość pokaźna. I teraz tylko czekać jeszcze na... Mm, jaki długi wyścig, ty, trzydzieści procent dopiero. Teraz tylko czekać jeszcze na społeczność, aż po prostu zacznie modować tego Gavrila i to no nieskończone możliwości. I do, do Gavrila D-Series przecież jest tak wiele modów dodających silniki, jakieś dodatkowe zawieszenia, na przykład tam takie już takie ekstremalnie offroadowe, różne turbiny i tak dalej. No tego jest multum, nie? Multum tego jest i, i pewnie do tego M D Series też będzie zatrzęsienie tych modów. Co ty robisz? Co ty robisz? Trzeba go zepchnąć trochę, ale on mnie teraz spycha. No on cały czas przyklejony jedzie. Co ty robisz? No i bardzo dobrze, i nara. Ale dopiero pięćdziesiąt procent. Jeszcze to można... No, ale to, ale to beznadziejnie wziąłem, ale on też nie za dobrze wziął ten zakręt.
Code six parties have been reported heading south on Ocean Hills Drive. Units in the area to respond.
Yy, no i co? No jakoś mu tam idzie z tyłu. Ale się trzyma.
Caller did not get a clear look at suspect vehicle. Uh, stand by for a description.
Ciekaw jestem, kto będzie kolejnym przeciwnikiem, ale to dowiemy się już dosłownie za jakąś minutę. Fajnie jakby był jeszcze, bo mieliśmy już Clarksona, mieliśmy kapitana Snuje, też jeżeli nie widzieliście, to zapraszam na pozostałe odcinki. Poznacie raczej po miniaturze, jaki jest przeciwnik e, główny w tym odcinku, w danym odcinku. I brakuje jeszcze tylko nam e, Hammonda, żeby był najmłodszego z grupy właściwie.
Który chyba też miał najwięcej wypadków tak naprawdę, e, takich ekstremalnych e, w serii Top Gear i, no i w ogóle tam wy, on kilka razy przecież był w szpitalu w takim bardzo poważnym stanie, bo gdzieś tam wypadł z drogi. McLarenem chyba raz wypadł, czy tym Koenigseggiem, już nie pamiętam, co, co, co wypadł po prostu z drogi na takich zboczach gdzieś. No i to było bardzo, bardzo poważny był ten wypadek. Także brakuje jeszcze nam tylko z tej trójcy, żeby był... No, a ta policja to... Bra... <laughs> I się już rozwalona. Brakuje nam tylko Hammonda jeszcze. Widzieli, pa, znowu się uszkodził cały nasz, nasz pojazd, kochany. A, meta już, okej, no dobra, no to zwycięstwo łatwe. Trzeba będzie auto zmienić, ewidentnie trzeba będzie zmienić samochód, no bo... Kurczę, Reliantem nie możemy już więcej jeździć, bo Audi jest jeszcze... Na pewno nam się coś teraz odblokowało, więc sobie pojedziemy... Yy, pojedziemy sobie do Karalota. Dobra, odblokujmy sobie wszystko. No oczywiście pojazd yy, na pewno wygramy jego. No, prędkościomierz, maska i turbo. W ogóle ten y, pojazd w ogóle miał... Y, aha, odblokowaliśmy nową dzielnicę. No i tak jak mówiłem, <laughs> wiedziałem. Tak podejrzewałem, że teraz będzie Hammond albo dopiero w, w kolejny, na siódemce, ale okej, no to Hammond jest kolejnym naszym przeciwnikiem. <laughs> Chomik, no tak, bo jego tak trochę przezy-, prze-, przezywali. No znowu dostanę copy strike'i za to, że jest u-, z B B C jakiś, y, urywek, ale to trudno. Kiedyś to najwyżej wytnę. Na razie to nie wpływa na zarabianie, bo przecież nie zarabiam na tych filmikach, więc... No właśnie, to jest chyba ten moment, jak on tutaj wypada z tej trasy, nie? To jest tak, to jest tutaj. To czym on to jechał? Co to jest za pojazd? Maserati to było? Co to było, kurczę? Co to był za samochód? I on tutaj wypadł z tego, nie? No, tutaj na tym zakręcie. No, dokładnie. No. Kamerzysta się nie postarał, nie pokazał wypadku. Mm, no ale dobra. Czyli Hammond jest kolejnym przeciwnikiem. How you doing, man? Dobra, ładny, ładny mamy dzwonek. Ale dobra, nie chcę cię słuchać i od razu sobie jedziemy do Karalota i zobaczymy, e, jakie mamy, jakie mamy pojazdy kolejne odblokowane. I mam nadzieję, że będzie coś ciekawego, na co będziemy mogli zmienić. No zmień mi te pojazdy. Nie chcę tego, nie chcę zooma, tylko ja chcę nie event, tylko lokację. No tutaj mamy. W drugą stronę, nie? Nie, w tą stronę. Gdzie mi ty... Aha, bo to jest przecież... Jezus, ja myślałem, że po części jadę kupić, a to tam muszę jechać. Gdzie, to czym będzie Hammond jechał? Tym pojazdem, co wypadł nim, drogi, nim z drogi właśnie, czy, czy innym? Chyba tym, on chyba jest do kupienia. To co to będzie? Aż sobie zobaczymy teraz właściwie w Karalocie, co to jest.
Dobra. Co my tu możemy, co my tu możemy wykupić? Trochę trzeba teraz przewinąć, bo już mamy coraz więcej tych pojazdów odblokowanych. S L pięćset, dobra. M trzy Evolution, Miata, Reliant, Cayman. Cayman był, Pontiac był, Camaro. Camaro nie było na pewno. Więc może Camaro bym kupił? Camaro nie było. Camaro, Cam-, to jest Camaro przeniesione z, przeniesione z, y, Carbona. Y, Monaro było. Skyline'a też nie było. Acury też nie było. Impreza. Impreza była chyba. No, Pontiaca starego też nie było. Skyline. Aha, to jest do driftu. Jest, Audi jest trójka. Okej, <laughs> Vauxhall do góry nogami. Mm, Znowu Skyline, znowu do driftu i R X siedem i on będzie jechał Camaro Charger tym. Co to jest? Concept One R. Co to był za znaczek R R? Concept One. Jak kojarzycie, dajcie znaka w komentarzach, co to jest za pojazd. Ale ten znaczek na R? Concept One. Ja myślałem, że to jakiś Koenigsegg czy coś takiego, ale no nie. No dobra, ja nie, ja nie pamiętam, co to jest za auto. Dobra, y, to zmieniamy ewidentnie i kupujemy sobie Skyline czy Camaro. Camaro, jeszcze nie było żadnego muscle cara, ale może bym wziął... Nie, dobra, Camaro. Bierzemy Camaro i od razu ulepszamy na max. Camaro na pewno nie było. Ono jest przeniesione, przeniesione z, tak jak mówiłem przed chwilką, z Carbona. To na sto procent. No dość tak leci i nawet dobrze skręca, powiem wam, jak na razie. Ty, dobrze idzie. Dobra, gdzie mamy jakiś najbliższy tuning shop? Dobra, czyli tu musimy w lewo pocisnąć i tam obok siebie.
Attention Patrol Northeast. We just received a report of a speeding vehicle southbound on State Street.
Nie tutaj, czy czemu tak głupio prowadzisz?
Units are clear of setup.
Przecież tutaj jest, no. Przecież tutaj jest ten, e, sklep.
Got uh, any more details there?
Od razu go sobie zrobimy na maksa.
Suspect in a blue Camaro.
Stuningujemy. Rice. Mamy jakieś kitsy? Mamy kitsy. Może być jakiś fajny kits. Okej, zablokowane są pozostałe. Mm, znaczy nie, ten jest tylko za-, zablokowany, a ten mamy dostępny. To go sobie weźmiemy. Wingsy. Aha, bo to możemy jeszcze przełączać między sportowymi, a... A oczywiście myszka niewidoczna. Ja nie wiem, co, co chodzi z tym błędem w tych, y, mm, w tych Need for Speedach, że Racer, Sport Carbon, Racer Carbon. No to ja chcę Racerowe i... Aha, to są przeniesione z Undergrounda. Okej. No to no, dobrze, czy Ghosta bierzemy takiego.
Wcześniej tego nie sprawdzałem. iForged? Co to jest, co to jest za ma- marka? Jest prawdziwa marka? Renault? Co? O kurde. No dobra, bierzemy to. Dobra, Fela, z jakiego to modelu w ogóle będzie? No to jest dobre. I to jest chyba też wyciągnięte prosto. O kurde. O kurde. No ciekawe. Będzie coś jeszcze? No dobra, to ja bym coś takiego wstawił. Na dach co? Coś dajemy na dach? Może chociaż jedno auto zrobię ładne, nie? Dobra, to może bez dachu. Może chociaż jedno auto będzie w miarę ładnie zrobione. Tylko jaki kolor my mu damy? Myślę, że te czerwone będą spoko. No to kupmy to wszystko. Mm, części teraz mechaniczne. Dobra, dwa na dwa, nie da się. Nic się nie da kupić, o kurczę. No dobra, to transmission, da się, transmission się da. Mam nadzieję, że tą resztę też się da, bo... No nie, jest, jest dość szybki, ale tutaj właśnie prowadzenie będzie tragiczne. Mm, przynajmniej przy tych wyższych prędkościach, nie? Dobra, da się dokupić te części, to jest szczęście. No a zacząłem mówić w ogóle wcześniej, że przecież y, Reliant miał dźwięk turbiny, a nie miał turba, nie? Założonego. Dobra. No to mamy już na max ulepszone. I teraz jeszcze visual. Kurczę, jaki by mu tu kolor dać? Hmm. Da się tu obrócić troszeczkę? Nie da się nic obrócić, trudno. No i myśmy taki pomarańczowy. No, dobrze to wygląda. Winyle. No to nie damy winyli. Felga. No felka dobrze jakby miała właśnie... No biała to mi nie pasuje. Czerwona taka też jest nie za dobra. No nie, w ogóle kolorowa felga to jest nie za dobry pomysł, ale taka w brązie delikatnym, taką dam. No myślę, że to dobrze wygląda. Mm, przyciemniana szyba, no medium black, medium green, medium black damy. Yy, I jeszcze custom gauges. Dobra, liczniki jakieś, coś wybierzemy. A tam też są z Undergrounda później. No, taki sobie damy. Okej, tyle, nic nie będę zmieniać. Pod kolor jest, jest git. I license plate. Co tu jest do wyboru? Dup? Dup, dup. A damy taką. Dobra. No, ładny jest. Mnie się podoba. I ciekawe. Ale chodzi. No to dźwięk jakiś nieoryginalny chyba jest z gry. No ale dobra, przenieśmy się w takim... Przejdź, przejdźmy się kawałek i od razu sobie skoczymy na jakiś wyścig.
Tu się już tak nie błyszczy, nie? Jakieś takie bugi graficzne są. No. Teraz przesiadać się z tego Relianta, powiem wam, że to będzie tragedia. Trzeba będzie zacząć hamować, nie? Na zakrętach masakra jakaś. Aha, tu jest y, próba prędkości. Dobrze, no to zrobimy sobie pierwszą próbę prędkości. Zobaczymy, y, jak to sobie poradzi. Dobry start. To ma mega długie biegi, nie? Aha, tutaj można było skrócić, jasne. Kurczę, co, co wy robicie? Co się dzieje? No dobra, odsuń się już. Ale zmarane, nie? Czy, czy ja go dogonię? Ale to jest, to jest nie, to jest na pobór, na zmierzenie prędkości, także dobra, nawet nie musimy jechać tutaj pierwsi. Zobaczymy. Czy to był dobry zakup w ogóle, bo jak na razie to nie jestem zadowolony. Ale zaraz zobaczymy, może się to zmieni. No i teraz myk na nitrze. dwieście sześćdziesiąt, no okej. No i tam podejrzewam, że zapas prędkości jeszcze był. No najgorzej, bo trzeba hamować. No Reliant lepszy, no, no lepszy, no, no po prostu. Dobra. I kolejny pomiar tutaj. Też będzie około dwieście pięćdziesiąt. I który jestem? Pierwszy. No to dobra, no to jest okej. pięćset dziesięć versus czterysta siedemdziesiąt pięć. No przyspieszenie to ma dobre. Faktycznie przydałoby się, żeby trochę się lepiej prowadził, bo on cały czas boczkiem chce lecieć. Może jakby mu tam trochę pogrzebać w dyno. Chociaż nie wiem, czy to jest sens tutaj aż... Yy, po prostu można zmienić samochód. Kasy mamy tyle, że... dwieście dziewięćdziesiąt. No on tutaj piątkę dopiero wrzucił przy dwieście sześćdziesięciu. Okej, cztery dychy więcej mamy niż drugi, niż przeciwnik na drugim miejscu, więc na spokojnie. No i ładnie, gładziutko tutaj wszedł. Trzy paki będą? Nie ma, dwieście dziewięćdziesiąt sześć. Ale go weźmiemy teraz ładnie, czy nie? No, wzięliśmy, ale on teraz też mnie wyprzedzi. Wpada w poślizg, no lubi boczkiem latać to auto. Ewidentnie. No widzicie, dwieście siedemdziesiąt dopiero piątkę wrzuca, nie? No skrzynia tak w tym Mercedesie. Ten Mercedes jednak na razie, no najlepszy samochodzik, jaki, jaki miałem. No nie licząc Relianta oczywiście. Ale no ten Mercedesik super. No tutaj będzie lipa prędkość. Coś podejrzewam.
Channel three be advised.
Chyba że zrobimy tak.
Street racers have just been reported heading westbound on Highway ninety-nine.
Teraz nitro. Okej.
Units to attend.
Jakoś chyba się udało. tysiąc pięćset czterdzieści siedem, tysiąc pięćset piętnaście. Trochę nadrobili.
Uh, stand by. Uh, vehicle description, we're having a hard time with our translator.
Ale to teraz ja muszę tutaj Ewidentnie, żeby mi dobrze poszło, bo nie, nie mogę tego zmaścić. Dobra, pomiar jest tutaj, więc nitro. dwieście sześćdziesiąt cztery. Ile mamy? Pierwsze miejsce dalej, więc jest git. Aha, bo teraz prędkość spada. Kurczę i drugie miejsce, ty patrz. Za dużo czasu. No pięknie. I jeszcze policja na ogonie. No to sobie zrobimy pościg policyjny w takim razie. Ale faktycznie, bo tu prędkość spadała, jak przejeżdżało się drugim. Dobra, już mamy, już mamy dwie, po, dwie policje. O, jeszcze blokada.
Roger that, Charlie twelve.
Okej.
I'm clearing unit
Zobaczę, jak to będzie długo trwało ten pościg, bo najwyżej to też tutaj e, troszkę to przytnę. Bo jednak te pościgi są mega długie. Co ja tu mam zrobić? sześć minut mam co najmniej ten, ten pościg ma trwać. Co najmniej, żeby sobie zaliczyć jeden, jeden milestone. Dwie teraz mamy policję na ogonie. Czy tu mamy jakieś e, osiemnaście zniszczyć radiowozów? sześć minut. Później co? Kolczatki jakieś. Dwie. I? Że ile naraz mamy ścigać chyba tych policjantów, tak? Czyli jest na razie dwa na pięć. No dobra. Dobrze, jakby tutaj yy, rosło nam trochę szybciej ten pościg. Dobra, ja tutaj to myślę, że to będę tak przycinać. Jak się coś będzie dziać, to wtedy mm, będziecie to widzieć na, na obrazie po prostu.
Officers on the pursuit call. Uh, suspect vehicle was
No i co, znowu ucieczka będzie, ale przynajmniej jeden milestone zaliczony. Nigdzie się teraz nie uda, oczywiście jak trzeba, to znowu nie ma tej policji nigdzie. Jest, co za tragedia. Ech, ci policjanci. No okej, to trzeba będzie po prostu ten pościg powtórzyć, ale mm, możemy sobie skoczyć do garażu i zobaczyć, jakie mamy te y, milestone jeszcze. No chcę przewinąć, tak, no, jep. Mm, Blacklist, y, milestone. cztery musimy zaliczyć chyba. No to co, jakieś prędkości by trzeba, trzeba porobić, tak? dwieście ile? dwieście trzydzieści osiem. No to myślę, że na easy to zrobimy. No tak, bo myśmy odblokowali teraz tą, te, tę część miasta. No dość szybsze, dość, dość szybkie to Camaro, tylko no niestety prowadzenie nie jest najmocniejszą stroną. Dobra, dwieście trzydzieści cztery, zaliczone. Teraz kolejny milestone. Też na prędkość, milestone. Ile? dwieście, też dwieście trzydzieści, aha, tam było dwieście trzydzieści cztery, tu dwieście trzydzieści osiem. Myślę, że też na spokojnie do zrobienia. No, to tutaj to bym to nawet reliantem zrobił. Wszystkim bym tu zrobił tą prędkość, tak naprawdę.
Na spokojnie, jeszcze z górki. Dobra, i... L, L, take the L, no dobrze, wezmę. Mm, I... A, co ja zrobiłem? Patrzcie się. Ja to przez przypadek teraz zrobiłem jakimś Q. Co, dało się tak robić? Dobra. Odkryłem y, coś, co nie miałem pojęcia, że istnieje, że można w takie menu wejść. Nie muszę się cofać do menu w ogóle, tylko pod Q mam tutaj te wszystkie milestone'y i wyścigi. Dobra, bo nawet nie wiem ile prędkości, ale podejrzewam, że więcej jak... Okej, zaliczone. dwieście dwadzieścia osiem. Dobra. I co? Milestone już mamy zrobione, teraz jakiś wyścig. Battle Royale. Mm, tu też jest Battle Royale, tu jest sprint. No to sprint myślę, że będzie dobry pomysłem. Czemu, czemu gra mi nie powiedziała, że pod Q jest, takie, jest taka opcja? O, Łada się z nami ściga. To on robi, to, to, ta Samara ma chyba udar. Albo atak Parkinsona. Ty, ale gniecie, jedzie dobrze to. Nie podoba mi się to. Okej, tu jest na pre... O kurde, ale to zrobiłem źle. Znowu jest na prędkość, a ja się zastanawiam i patrzę się na czas, żeby jak najszybciej sprint przejechać, a... No nie, no, no nie, nie za dobre to auto jest. Kurczę. Joci, T coś tam? Dobra, przejechaliście tędy, więc dobrze. Będzie łatwiej dla mnie. Które miejsce? Kurde, dwadzieścia na godzinę za nimi. dwadzieścia kilometrów na godzinę mniej mam. No to teraz te, trzeba będzie też dobrze wejść w zakręt. Jakoś tak gładziutko. No, dwieście dwadzieścia. No to i pyk na pierwsze miejsce. Trzeba bardziej płynnie tym autem jechać, żeby ono tak gładziutko w te zakręty wchodziło, bo jak on tak z lekkim driftem leci, to dużo ostrzej skręca, zauważyłem teraz. Ale też nie warto dojeżdżać na metę drugim albo trzecim. O, zrobimy tak, żeby nie zwolnić. Dobra, ładnie się udało. No niepotrzebny był ten skok kompletnie. No tak, wydachuj jeszcze, no. Świetnie, reset. Ile mam? dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery. No ale to, ale to zrobiłem teraz źle. dziesięć kilometrów mniej za każdy, za każdą sekundę chyba, tak? No to znowu z-, kończę drugi. Nie, no nie do wiary, nie?
O, tam centralnie przed metą mi brakło. Dobra, wygrałem. Tam centralnie przed metą mi brakło tych dziesięciu na godzinę. Dobra, i Q. Kurde, że taka opcja jest, bym nie cofał za każdym razem do tego, mm, do tego menu. Dobra, tu jest też, y, to, to coś przegraliśmy. Tu jest po prostu zwykły sprint. Dobra, to sobie go przejedziemy. Mm, I, i jedzie z nami moja y, zastawa. Nie zastawa, co ja gadam? Pas, Pasacik jedzie piękny i z nami jedzie jeszcze z przodu. Mm, co ja to miałem? Y, zastawa Yugo? To była Łada Yugo. Zastava Yugo, tak? No bo nie pamiętam. Ale Yugo.
Patrol East, be advised.
Łada Yugo.
nine one one callers are reporting um, numerous code six parties racing.
Co lepiej brzmi, zastawa Yugo czy Łada Yugo? Łada chyba, nie?
Uh, they were last seen northbound on Bayshore Boulevard. Units to clear and start up.
Pontiaczek. Lubiłem bardzo to auto. Bardzo fajny samochód.
Suspect driving an orange Camaro.
Zawsze mi się bardzo podobał i zazwyczaj jak był dostępny, to też, też nim grałem. To pamiętam. Ja właśnie w sumie nawet nie wiem, czy Most Wanted nie przeszedłem. E, właśnie chyba Pontiaciem? Nie, nie, nie. Fordem G T. Jakim Pontiaciem? Pontiac to do, w połowie gry gdzieś się odblokowuje, ale później już były takie... To właśnie była Most Wanted, to była pierwsza część, gdzie dostawało się takie... E, można było kupić takie superkary, nie? I tutaj właśnie było, co to było? Gallardo na koniec, nie? Porsche Carrera G T było. No właśnie to było takie trochę niespójne z historią, e, tak naprawdę, że gdzie tam takie chłopaczki, co się ścigają, e, nielegalnie uciekają przed policją, stać na jakąś Carrerę G T, nie? Czy Forda G T. No ale to już pomijając to. Fajnie, że wprowadzili takie auta na sam koniec, ale szkoda, że, że pozostałe części Need for Speeda, mm, poszły w tę stronę tych takich drogich samochodów, a nie takich właśnie tuningowanych, y, Nissanów dwieście czterdzieści S X, Skyline'ów i tak dalej, nie? Supry, Corolle właśnie, jakieś Peugeoty, ale się, dobra, ładnie przeszło. Chciałem w dwa na raz uderzyć. No wiem, że luzy nam, bo ja nie dam się złapać. pięćdziesiąt sześć procent. Strasznie długi ten wyścig, ten, ten wyścig bardzo długi. Ale żebyśmy go nie ukończyli tym pościgiem, kurde, no. I tak żadnych milestone'ów dodatkowych nie będę robić, no bo... E, no bo już zrobiłem wszystkie wymagane.
Najwyżej gdzieś im tam postaram się szybko uciec. Ponieważ kończy mi się czas antenowy tak naprawdę. siedemdziesiąt pięć procent, bardzo ładnie. A teraz y, nawalono tej policji po prostu jakbym, nie wiem. Ja bym się o to prosił, nie? Może ja muszę... Ty, wyprzedził mnie? Nie, on dołem jedzie, dobra.
Units in the area be advised.
Ty, ty mił go tak gniecie. Skubany. I on przejdzie bokiem i mnie wyprzedzi teraz. I jeszcze to przegram.
Indicates he wants to to the suspect.
Patrzcie się, no nie. No nie, nie może tak być. Co, on tak przeszedł, bo tutaj ten zakręt szybko? No nie, no przecież to jest, <laughs> to jest niemożliwe. Ale mnie zrobił na szaro, ty. No i przegram to. pięć procent. Jak tu jest meta zaraz. Słynne skrzyżowanie z, z prologu. No i dobra. Przegrana. Trzeba to powtórzyć. Restart. Ale masakra. Dobra. Zwycięstwo, chociaż było ciężko. Powiem wam, że cały czas na dupie siedział, nie? I już myślałem, że tutaj te parę ostatnich zakrętów i znowu mnie tak samo gdzieś wyprzedzi. Ale na szczęście miałem całe nitro i całe spowolnienie czasu, więc... Mm, dobra, ja sobie tutaj dokończę ten, e, ten pościg policyjny. A was zapraszam już teraz na kolejny, e, na kolejny odcineczek. E, miałem nie mówić odcineczek. No odcinek, odcinek, po prostu na odcinek e, z Pepegi. Do usłyszenia w kolejnym. Trzymajcie się. Cześć!